Mamy wydmę, można się po niej wspinać, zbiegać, turlać, tak jak wszyscy robią, albo po prostu wchodzić po schodach. Schody czy parcie pod piasek do góry? Ja wolałam schody już dzisiaj na dość, dość, dość. Po pięciogodzinnej przeprawie przez Bordeaux, przez pożary, przez nie wiadomo co, korki. I dalej brak wizji na to, żeby po jakieś miejsce parkingowe, to schody. W porównaniu z tymi wydmami w Łebie, z tymi na Sardynii, to ta chyba jednak jest największa, nie? Tak? Ja myślałam, że te na Sardynii i tak już są duże. No tu się idzie i idzie do góry. Kroksiki niezawodne. Hania, jak się pływa?
Jeszcze nie pływałam.
Ach. Zrobiliśmy próbę generalną dzisiaj. Markizy trochę kropiło. Zajechaliśmy na jedyny parking płatny za piętnaście euro nad całym Atlantykiem. Hmm. I jeszcze trzeba było mieć jakąś camping car. Na szczęście udało nam się ją dostać, mimo że maszyna była tak zalana, że no nie byłyśmy w stanie. Nie wiem, czy tak mogę nagrywać, jak myję zęby. Dobrze, to teraz już bardziej wyjściowo mogę opowiedzieć, co się wieczorem stało. Camping card, czyli taka karta zwykła, plastikowa, którą trzeba mieć i prawdopodobnie zarezerwować taki parking zwykły z dostępem do wody, do wszystkich innych rzeczy, które są potrzebne w aucie, do przeżycia, z zrzuceniem wody, śmieci i tak dalej. E, Kosztuje jest pięć euro. Najlepiej zamówić takie miejsce trzy cztery dni wcześniej i za taki nocleg się płaci piętnaście euro. Myśmy dostali jedno ostatnie miejsce, ale parking był jedyny bez szlabanów na, na wysokość na siedemdziesiąt e, aut takich ogromnych, kempingowych. No i w dodatku przy, maszyna, która to wydawała na miejscu, w momencie po uzupełnieniu kilku danych, była zepsuta, dlatego że cały czas na nią padało i ekran wtedy nie działał. Ale po zadzwonieniu na infolinię z pomocą Francuzów i taty e, znajomością francuskiego, pani od razu się przerzuciła na angielski wyjątkowo. A pamiętajcie, że jesteście zupełnie inaczej traktowani, jak zaczynacie rozmawiać po francusku, a potem zmieniacie na angielski. To nagle jesteście, że tak powiem, prawie jak Francuzi, no. Zresztą w każdym kraju tak jest, jak znacie chociaż trochę języka i się staracie, pokażecie, że staracie. Pani od razu wszystko zrestartowała na naszych oczach, wpisywała dane na maszynie. W momencie dostaliśmy kartę po dwóch, trzech minutach. Bez problemu zaparkowaliśmy. No i jesteśmy nad samą plażą. Idziemy sobie dziesięć minut spacerkiem. Jedno takie miejsce, kurorcik. Jedyny taki dzień plażowy, który mieliśmy mieć, a pogoda okazuje się, że jest kiepska. Dla bezpieczeństwa mamy cały plan plaży rozrysowany z prądami, jakie tu są wstecznymi, co robić, gdzie uważać, gdzie nie wchodzić może koniecznie. Oznaczenia są, fajnie. dwadzieścia wzięliśmy. Churosiki. Uwaga, jesteśmy w Biarritz. Czy jest Biarritz? Plaże ładne, kurort najważniejszy, francuski. Idziemy na takie skaliste wybrzeże mostem połączone, w ogóle tylko dzięki temu mostu się tam da dojść bezpiecznie. A potem w końcu obiecana pizza, bo już strasznie późno jest, a tam nas goni deszcz. W końcu jakiś obiad na mieście, co? Uda nam się czy nie? Dzisiaj były churrosy, więc może też i obiad na mieście zaliczymy. A jutro już obowiązkowo prawdziwe francuskie śniadanie. Wszystkie wejścia pozamykane, takie skały, mosty, bo jutro fajerwerki urządzają na piętnastego sierpnia i nie ma dostępu. A to jedna taka miejscówka.